Do tej figury będzie Wam potrzebna żabka. No i może trochę mobilności w biodrach. Wybierzcie sobie ulubione wejście do żaby, takie, z którym czujecie się najbardziej komfortowo. Ja najpierw pokażę tą figurę, a potem ją rozłożymy na elementy. Ok. Tak jak widzicie, z żabki będziemy się troszeczkę obkręcać. Więc wchodzimy do żaby i przekładamy naszą górną rękę nad nogi. Potem z tego podkładamy dolną rękę pod górną nogę. I teraz to pokażę wszystko już po kolei w trakcie robienia. Żabka. Z żabki podnosimy się do góry. Górna ręka wysoko. I teraz dolna ręka leci pod górną nogę. Jednocześnie obkręcamy biodra troszeczkę do góry. Podkładamy dolną rękę pod górną nogę. Zapieramy się wewnętrzną stroną uda o rurkę. Obkręcamy jeszcze bardziej biodra przodem do rury i zdejmujemy nogę z dołu, zapierając się wewnętrzną stroną uda o rurę. Ściągamy górną rękę. Żeby z tego zejść, wchodzimy sobie do żabki z powrotem i schodzimy z rurki.